Szybko. Więc kto wie.
Może kegi na szkielety zostawili.
Kuźwa siła rozpędu.
Nie wiem, oni to raz robią? Poczekaj, ja idę zobaczyć coś szybko.
Kto to wie? Możliwe, że więcej niż raz.
A nie, bo ten boss ucieknie.
Nie, dobrze, dobrze. Będziemy mieć na niego kąt, bo teraz tracimy. Możesz nieco skręcić?
Jasne.
W ogóle oni są już naprawdę blisko. A
No są blisko.
musimy go bardzo szybko ubić.
Tak, tylko że on to jest kurwa.
Więc śmiało nawalaj w niego. Gdzie on jest?
On ogólnie się tepnął, nie?
Kuźwa. Zarąbiście. Nie, nie zdążymy go ubić.
Nie zdążymy.
Musimy ich znowu zatopić.
No.
Wracaj. Kurwa. Co za wrzody.
Dobra, już kręcę na nich.
O pierdolę.
Uwielbiam.
Rozwijam dwójkę.
Uwielbiam. Po prostu. Dajcie mi kanona. Znaczy robota z kanonem. O, jedynka skoszona.
Dobra. Tarza się ze śmiechu. Niech się tarza, kurwa.
Cudownie. O kuźwa, <laughs> zesnajpiłem Crow's Nest. Trochę bardziej w prawo.
Dobra.
O, uśpiłem kogoś.
No, strzelajcie.
Dobra, idę.
Kurwa, co oni tak zapierdalają? A, bo mają żagle.
Przecież nie mają.
Kuźwa.
No i git.
Nie mają? To może dopłyną.
Nie mają, nie mają, chill.
Ja zwijam żagle.
Bo trochę...
Ty, kraken, kurwa.
Ty kraken, kuźwa! No nie, na nas czy na nich teraz pytanie.
Na nich, na nich, na nich, na nich. Dobra, pomogę.
Kurwa, mogę tego chłopa zabić?
Mogę go trafić.
No, a jednak na nas, kurwa. Na nas i na nich, kurwa, trafię.
Spadaj! O, ja pierdzielę.
O, zwanbolowałem tego zioma, strzelał do nas. Dobra, oni już leżą raczej.
Dobra, tylko nas kraken trzyma, kurwa.
O cię, panie.
To są inne chłopy.
Ty, bez kitu.
O Boże!
No.
Jednego chłopa wessało, drugi po prostu się patrzy. I wyskoczył za burtę. Nie, oni zatonęli.
Ej, my kurwa ten.
A no.
Ty, będzie problem z nimi. Bo tych dwóch nie ogarniało, strzelało, kiedy ich statek się topił, ale...
O, chłop do nas leci, no litości,
Dobra, ja łatam.
No ja wiem.
poczekajcie sekundę.
Tylko czekaj, który?
Widmo.
Tego czarnego uwaliłeś? Czy nie zdążyłeś?
Tutaj widmo jest na nas.
To wiem. Oba grubaski są, żyją sobie. A.
Kurwa, Kraken mi wyskoczył, jak do niego strzeliłem. Okej.
Fajnie, nie?
Jak chcecie, to jest dużo wody na dole, kurwa.
O kuźwa! Ale nami targa!
To jest wejście do zgaszenia pożaru.
No pomagam ci.
O kurwa.
A, dzięki.
Sorry, sorry.
Reperuj.
A, dobra, idę reperować.
Ja pierdzielę! No i nie idzie nawet żadnej macki ubić. Kuźwa, czemu w ogóle tak blisko portu potępieńców się przypierdzielił?
No, no.
Typ! Wszedł! Nie żyje. Heh. Teraz gdzie ten widmowy?
Dostał kilka hitów ze snajpa, ale czyli przyjdzie i tak.
Nie zabiłeś go przypadkiem, Twerk?
Nie, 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 nie. On dostał hita, ale cały czas pineapple wpierdalał. Czaisz, on z hita dostał jednego i wpierdalał pineapple od razu.
Kuźwa, nie poparzy.
Zamiast się zanurzyć i coś innego.
No to jest definicja przyjebanych typów. Dobra, za nami jest. Za nami jest w wodzie. Co on kurwa robi?
Żeby jakiegoś kega nie znalazł.
Ja ci pomogę ze snajpą, co?
Nie wiem, kuźwa, o co chodzi? Nie mogę go trafić. Trafiam go, ale nie dostaję w ogóle powiadomienia.
O wow.
O co chodzi? Jego się nie da trafić? Czy co?
No, no nie da się go trafić, no przysięgam ci.
Ty, czemu on odlatuje od nas? O, zabiłem. Ale nie wiem, czemu odlatywał od nas.
Też nie wiem, stary, też nie mam pojęcia.
Samoistnie. Bardzo szybko. To jest... Aż żałuję, że nie włączyłem nagrywania. Ty, ale mogę to nagrać.